Transport publiczny jest najbardziej efektywny i dlatego warto w niego inwestować. Jeżeli porównamy ten autobus i postawimy obok tego autobusu 90 samochodów, to mniej więcej tyle pasażerów potrafi przewieźć ten autobus i 90 samochodów. No i nie rozepchniemy miasta, nie rozepchniemy dróg, nie jesteśmy w stanie zbudować autostrad w mieście. I ta efektywność transportu, przemieszczanie się punktualne po mieście i sprawne przemieszczanie się jest możliwe tylko wtedy, jeżeli będziemy mieli nie tylko nowoczesne tramwaje i autobusy, ale będziemy mieli również wydzielone torowiska i buspasy, żeby ten transport publiczny mógł punktualnie wozić pasażerów. Bardzo mi się podoba ten autobus i trudno, żeby było inaczej. Ja korzystam z autobusów, także mam nadzieję, że również na tych liniach, z których najczęściej korzystam, też być może jakiś jeden się pojawi.
W tym roku zakupiliśmy 20 takich autobusów. 10 autobusów zostanie przekazanych tutaj na tę zajezdnię, na której jesteśmy, czyli na ulicę Warszawską, a 10 autobusów na sąsiednią zajezdnię na ulicę Kaczej. Te autobusy posiadają panele wymienne, które są przykręcane do elementów nadwozia, natomiast w wcześniejszych autobusach, bo to wszystko było przyklejane. A zatem jest to na pewno duża różnica. Dla pasażerów jest dodatkowe tablice informacyjne, jest to tablica boczna, ale również w górnej części po jednej i drugiej stronie autobusu, tak aby pasażer dobiegający do autobusu mógł się zorientować, ile minut ma do odjazdu, bo ta informacja również na tych tablicach jest wyświetlana.
MPK Poznań drugi raz skorzystało z naszych usług. Poprzednio, jak i tym razem, wystąpiliśmy we wspólnym konsorcjum razem z firmą Solaris i ten przetarg wygraliśmy. Usługa leasingowa, usługa leasingu jest bardzo mocno rozpowszechniona w branży transportowej wszelakiej, zarówno w sektorze prywatnym, jak i w sektorze państwowym, jak i w sektorze komunalnym. To narzędzie finansowe pozwala przedsiębiorstwom dokonać zakupu sporej części majątku trwałego bez jednorazowego obciążenia kapitałowego widocznego w swoim bilansie.
Zeszły rok zamknęliśmy wysoką ilością 333 pojazdów sprzedanych na rynek polski, gdzie w klasie autobusów miejskich, w której my funkcjonujemy, dało nam prawie 50% udział w rynku. Duży kontrakt 20 autobusów w 2016 roku jest dobrym zwiastunem utrzymania pozycji lidera, ugruntowania, miejmy nadzieję, że zwiększenia, co jest istotne, szczególnie ze względu na rozpoczęcie naborów wynikających z regionalnych programów operacyjnych.
Dzisiaj dopiero pierwszy oficjalny wyjazd na miasto. No ale oczywiście oczekiwania duże, ale myślę, że będą spełnione. Dużo udogodnień do kierowcy pod kątem jakby wygody, dużo schowków, dużo półek, uchwyt na napoje, coś, czego wcześniej nie było. To są takie drobnostki, ale które jednak będą poprawiać zdecydowanie komfort. Silnik jest nowszy, wprawdzie te same marki, które w poprzednich autobusach mieliśmy, ale jest to nowa konstrukcja zdecydowanie bardziej cichy. Także komfort pracy będzie większy.